Nauczę Cię dzisiaj wymawiać jedno z najtrudniejszych słów w American English. To słowo to, tak, water. Water. Najpierw kilka wskazówek. To T w słowie water w American English to jest flap T. Brzmi ono mniej więcej jak miękkie D albo nasze polskie R. Water. To, co też jest dla nas trudne, jest to E pomiędzy T i R, które chcemy powiedzieć. Chcemy powiedzieć water, water. Wyobraź sobie, że tego E nie ma. To, co się dzieje w mojej buzi, kiedy wymawiam to słowo, możesz zobaczyć dokładnie tutaj. Otwieramy usta. Wa, wa, r, r. To, co ja czuję, to czubek języka, który dotyka podniebienia i szybko cofa się. Water, water. Żeby poprawnie wymawiać słowo water, to właśnie opanowanie flap T. Zobacz moje wcześniejsze rolki, żeby zobaczyć, jak dokładnie wymówić ten dźwięk, albo dołącz do mojej platformy językowej My American Dream i ucz się ze mną wymowy amerykańskiej. Ćwiczone? Daj znać w komentarzu, czy już potrafisz wymówić słowo water.